Jak Amazon zdominował e-commerce i branżę chmurową? Od zakupów online po usługi w chmurze odkryjmy, co stoi za sukcesem jednego z największych gigantów technologicznych na świecie.
Inteligentne Handlowanie, Twój przewodnik finansowy. Handel, inwestycja, giełda.
Witajcie na kanale Inteligentne Handlowanie. Dziś przyjrzymy się bliżej Amazonowi, firmie, która od rewolucji zakupów online po dominację w chmurze zmieniła sposób, w jaki funkcjonuje współczesna gospodarka. Zrozumiemy, jak ich model biznesowy oparty na dywersyfikacji zapewnia firmie globalne przywództwo. Jeśli interesują Cię, jak firmy takie jak Amazon zachowują się na rynkach finansowych, koniecznie sprawdź naszą playlistę Aktualna sytuacja na giełdzie. Przegląd rynków. A teraz przejdźmy do analizy Amazona. Historia i ewolucja Amazona. Amazon rozpoczął swoją działalność w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jako księgarnia internetowa. Założyciel Jeff Bezos miał wizję stworzenia sklepu na wszystko, który zmieni sposób, w jaki konsumenci robią zakupy. Dziś Amazon to globalny lider e-commerce i technologii, obecny w niemal każdym zakątku świata. Model biznesowy Amazona. Ecommerce. Amazon zarabia na sprzedaży produktów zarówno własnych, jak i sprzedawców zewnętrznych. Model Fulfillment by Amazon, F B A, umożliwia firmom korzystania z infrastruktury Amazona do przechowywania wszystkich wysyłki i obsługi klienta. To kluczowy element ich strategii dominacji. Chmura obliczeniowa A W S, Amazon Web Service, to jedna z najbardziej dochodowych części biznesu firmy. A W S oferuje usługi w chmurze, które są fundamentem dla tysięcy firm na całym świecie, od startupów po korporacje. Reklamy. Amazon generuje znaczące dochody z reklam, oferując sprzedawcom możliwość promowania swoich produktów na platformie. Klucz do sukcesu Amazona. Dywersyfikacja. Amazon nie ogranicza się do jednej branży. Firma inwestuje w różnorodne obszary, takie jak streamingi, Prime Video, sztuczna inteligencja Alexa, a nawet zdrowie Amazon Pharmacy. Dywersyfikacja pozwala firmie utrzymać wzrost nawet w obliczu wyzwań rynkowych. Inspiracja dla polskiego rynku. Na polskim rynku Amazon wciąż buduje swoją pozycję, konkurując z lokalnymi gigantami, takimi jak Allegro. Model Amazona oparty na wygodzie i szerokim asortymencie może być inspiracją dla polskich firm rozwijających e-commerce czy usługi technologiczne. Przykłady takie jak rozwój Poczty Polskiej w kierunku logistyki czy start-upy w branży chmurowej pokazują, że polskie firmy również mogą czerpać z tej strategii. Lekcja od Amazona. Czego możemy nauczyć się od Amazona?
Klient na pierwszym miejscu. Zadowolenie klienta jest fundamentem każdego działania Amazona. Inwestycje w innowacje. Amazon stale poszukuje nowych możliwości, by wyprzedzać konkurencję. trzy. Dywersyfikacja. Nie polegaj na jednym źródle przychodów. Różnorodność to klucz do stabilności. Czy korzystacie z Amazona, czy wolicie Allegro? Co sądzicie o ich modelu biznesowym? Jakie polskie firmy mogłyby przyjąć podobną strategię? No i najważniejsze, czy inwestowaliście w Amazona? Podajcie swoje opinie w komentarzach poniżej. Amazon to przykład firmy, która dzięki wizji i innowacjom zmieniła oblicze globalnej gospodarki. Jeśli chcesz poznać więcej tajemnic największych firm świata, zasubskrybuj kanał Inteligentne Handlowanie i zostaw łapkę w górę.
I pamiętajcie, inteligentne handlowanie to podstawa. Dziękuję za oglądanie.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.